Cześć, dziś powiem o potędze. Najpierw będzie, jak ją zyskujemy, potem jak ją tracimy, a na końcu jeszcze powiem, w jaki sposób ją najlepiej zyskać, co robić, by zdobyć to najszybciej, by wbijać te tak zwane również poziomy potęgi. Punkty potęgi reprezentują nasze konto. Teraz w Empire dzięki właśnie tym punktom sojusze przyjmują, na przykład wymóg robią, że przyjmują graczy tylko od 120 tysięcy punktów chwały, bądź ile tam sobie zażyczą. Tak naprawdę to jest dobra sprawa, że to weszło do gry, bo właśnie to pokazuje, czy gracz potrafi grać, jaką ma średnią ilość wojska u siebie, jakie ma budynki, po prostu jakie ma osiągnięcia, a żeby mieć dobre osiągnięcia, to właśnie wtedy ma się dużo tych punktów potęgi i to jak najbardziej, co weszło ostatnio do gry, się sprawdza, bo właśnie teraz naprawdę można zobaczyć, czy gracz jest dobry, czy nie. Tak samo atakując kogoś, możemy po prostu zobaczyć, że niby nawet ma ten setny legendarny, ale zobaczyć, że ma jakieś 120 tysięcy punktów potęgi, to można określić, że on jest słaby, że może nie potrafi się bronić, bądź cokolwiek i mamy nad nim przewagę. Teraz powiem jeszcze najpierw o nagrodach. Nagrody są ciekawe, bo za każdy szczyt punktów potęgi otrzymujemy wiele jednostek rubinowych. Ja na przykład dostałem przed chwilą po 100 jaskiniowców, którzy są na podziemiach i mają atak większy niż demoniczni żołnierze. Czasem po 3000 rubinów w takich ilościach, no to są właśnie takie jednostki rubinowe lub rubiny. A zdobywamy te punkty dzięki budynkom, dzięki bohaterom, wyposażeniu, jak i jednostkom. Jednostki uzupełniają naszą potęgę w ciągu jednej godziny, czyli jeśli zrekrutujemy żołnierza jednego, to on dopiero zwiększy naszą potęgę w ciągu jednej godziny. Jednostki różnią się, na przykład te najsłabsze od razu nie podniosą nam dużo, dużo potęgi, chociaż na przykład jeśli będziemy mieli te rubinowe, to potęga nam bardzo ładnie wskoczy, więc nawet gracz, który ma mało budynków, ale kilka tysięcy wojska trzyma w różnych zamkach, to ma również bardzo wiele punktów potęgi, ale jeśli te jednostki się skończą, to oczywiście potęga również spadnie. Najwięcej punktów potęgi zdobywamy na tytułach chwały, jak i chwały punktów rycerskości na Berimondzie. Wszystkie tytuły są sumowane. Teraz powiemy, jak tracimy punkty potęgi. Punkty potęgi tracimy wtedy, kiedy na przykład tracimy jednostki, na przykład jeżeli przetopimy 3 przedmioty legendarne na jeden legendarny, to tracimy również około 500 punktów potęgi. Tracimy nawet punkty potęgi, jeżeli tytuł punktów chwały nam spadnie na niższy. Ale ponownie wtedy go zyskujemy, kiedy odzyskamy dalej ten sam tytuł. Jeszcze taka dobra, zwykła ode mnie rada na koniec, jak zdobywać dużo punktów potęgi. To jest po prostu cały czas budowanie jak najwięcej budynków, oczywiście tych, które potrzebujemy w zamku, nie na przykład pchać ile wlezie domów. Najważniejszą rzeczą jest zdobywanie punktów tytułu, bo tam dostajemy od razu po 5-10 tysięcy punktów potęgi. Jak są obcy, od razu lecimy na nich z chorągwiami i zdobywamy po wiele tysięcy chwały, aż wejdziemy ponad straszliwego. A to nie jest trudne, jeśli ma się ten 70. poziom, kilka chorągwi, bo wiecie, jak atakować w odcinku, który na pewno stworzyłem, chyba że już wiedzieliście przedtem. Potem jest jeszcze werbowanie w każdym zamku jak najwięcej żołnierzy. No oczywiście to będzie nas utrzymywać przy dużej potędze, lecz będzie się kończyć i to tak będzie się wahać jak u każdego. No ale zawsze to się przyda, te punkty potęgi, by każdy widział, że nie jesteśmy słabi i wojsko u nas jest. Również ważną rzeczą jest bicie wież. Niektórzy mówią, by tego nie robić, no ale u mnie to jest podstawa. Ja mam wiele wież, które mają maksymalny poziom na światach, na zielonym w ogóle nie biję. No i właśnie z nich dostajemy dużo przedmiotów po prostu do kuźni. Jeżeli mamy całą kuźnię zapełnioną, to również i potęga jest bardzo wysoka. Potem jeszcze przetapiamy wszystkie te najsłabsze przedmioty, by mieć jak najwięcej samych legendarnych, wtedy potęga jest naprawdę wysoka. To by było na tyle w odcinku, tak więc dowiedzieliście się na koniec, że najlepiej zdobywać punkty potęgi na zdobywanych tytułach chwały. Reszta to są takie drobniejsze rzeczy, ale które również potrafią być nawet w większych ilościach niż same tytuły. Bo to właśnie dzięki właśnie tym mniejszym rzeczom osiągamy te duże liczby. Ale tytuły pozwalają na szybkie zdobycie dużej, lecz nie najwyższej ilości punktów potęgi. Tak więc dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że film się podobał, proszę o komentarze i zapraszam do lajkowania, subskrybowania. Cześć!